Szanowni Państwo, nikt nie mógł się tego spodziewać wtedy, ale pamiętam, jakby to było wczoraj. To był zwykły lipcowy, słoneczny dzień, kiedy kręciliśmy zapowiedź na jednym z zamków na trasie festiwalu Juromania dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wtedy podszedł do mnie nieznajomy nikomu rycerz i wręczył dokładnie taką samą butelkę. Jakie były jego intencje? Wtedy nie mogłem jeszcze przypuszczać. W sumie do dzisiaj na sto procent nie jestem tego pewny, ale coś czuję, że przekonamy się o tym za niedługo. Ponieważ dzisiaj znajdujemy się na pięknym zamku w Pieskowej Skale, jak Państwo widzicie, dzierżę w ręce dokładnie taką samą butelkę, a mając ich kilka, coś nasuwa mi się na myśl. Na pewno jest to jakaś szczególna wiadomość dla wszystkich juromaniaków. Co będzie się działo od szesnastego do osiemnastego września na zamku w Pieskowej Skale? Dowiecie się Państwo wszystkiego z programu na juromania kropka p l oraz ode mnie już dosłownie za trzy sekundy. Będę musiał tylko wdrapać się po tych murach na tą piękną wieżę i stamtąd, pełen nadziei, że przeżyję, będę mógł dla Państwa zrelacjonować cały program tegorocznej Juromanii z zamku w Pieskowej Skale. Szanowni Państwo, jak widzicie, jestem już w górnej części zamku w Pieskowej Skale. Jak obiecałem, pokrótce przypomnę Państwu tylko program, czyli to, co będzie się działo podczas Juromanii dwa tysiące dwudziestego drugiego właśnie tutaj. Będą to między innymi pokazy robienia mydeł tradycyjnych, poranek dżentelmena, wystawa planszowa na dziedzińcu prezentująca najnowsze wykopaliska na zamku, czy pokazy tańców osiemnastowiecznych. Oczywiście pamiętajcie, obserwujcie nas na Facebooku, na Instagramie, e, subskrybujcie kanał na YouTubie oraz wchodźcie na stronę w w w kropka juromania kropka p l, tam znajdziecie więcej szczegółów. Także zapraszam Was serdecznie od szesnastego do osiemnastego września. Widzimy się na szlaku Juromanii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Cześć!